Bardzo złe doświadczenia. Ale grubo. Dużo kryminalistów. Jajko płynne. Mamy pierwszą rybę. Dzień dobry Państwu i witam się z Wami w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy wychodne, a można powiedzieć, że wyjezdne. Jesteśmy dzisiaj na trasie do Walii. Kończy się sezon wędkarski, dlatego postanowiłem sobie troszeczkę pobiwakować nad rzeką Wye. Także w tym odcinku gwarantuję piękne widoki i fajną przygodę. Zapraszam. Musimy sobie zatankować jeszcze po drodze, żeby nie bulić tyle co na autostradowych stacjach. Tutaj mamy niecały funt siedemdziesiąt, także nie jest źle. Tankuję zawsze na takich bardziej, można powiedzieć, markowych stacjach benzynowych. Mam bardzo złe doświadczenia z chrzonym paliwem na sieciówkach marketowych, niestety. Drodzy Państwo, jesteśmy na miejscu. A co to za miejsce, to niedługo Wam pokażę. Kurczę, tu są ryby. I tych ryb jest mnóstwo. Zobaczcie, jakie stado kleni. Ale tego jest. Jestem w raju. Jak lgnął do światła. Ale grubo. No, trafiłem do raju. Ja sobie tu pospaceruję jakieś pół godzinki, ale nie będę was tym męczył, tylko widzimy się w aucie. Na zewnątrz ciemno. Ja już mam tutaj wszystko poustawiane praktycznie. Jeden fotel sobie tylko odwróciłem. Zasłonki jeszcze nie zasłonięte, ale sąsiadów zbyt wielu nie mam. Wezmę się za jakąś kolację i do spania. Odpaliłem ogrzewanie. Tu sobie przygotowałem termos na rano. Tutaj dwa pojemniczki. Patrzcie, lodówka pełna. I co najważniejsze, mielonka, czyli mój killer na jutrzejsze łowienie ryb. Teraz sobie pociacham w plastry. Będzie gotowe na rano. Aaaa! Niezawodna broń wędkarska.
Skosztujmy. Mm-hmm. Pyk, a resztę do lodówki. Do tego przynętą jako plan B będzie taki francuski, lidlowski, śmierdzący ser. Chcę jak najmniej marnować czasu rano, dlatego wszystko przygotowuję sobie teraz wieczorem. Godzina dwudziesta druga, także już też wiele czasu nie mam. Pora iść spać. Widzimy się rano. Szósta dwadzieścia. Wstajemy. Niestety, żeby było szybciej rozpuszczalna. Szybkie przebudzenie smoka i ruszamy nad wodę. Ale pięknie mamy dzisiaj. Najważniejsze, że nie ma wiatru. Tyle. Miałem się spakować na lekko, ale nie wyszło, niestety. Jak tam akumulatory po nocce? dziewięćdziesiąt osiem procent. Na działającej lodówce i działającym ogrzewaczu postojowym. I taki mamy piękny poranek. Tu mamy taką głęboką rynnę, z tego co właściciel mówił. Już jestem rozłożony. Podbierak gotowy. Zakładamy mielonkę i zarzucamy. I mamy to. Ptaszki śpiewają, pełno odgłosów natury. Można się relaksować. O to w tym chodzi właśnie. Było pierwsze branie. Na mielonkę nic nie brało, ale ser żółty wydaje się wzbudzać większe zainteresowanie. Tam są takie krzaki wrośnięte w wodę i spod tamtąd mam nadzieję, że coś wypłynie. Może być kleń, ja bardzo lubię łowić klenie. I co można złowić na tej pięknej rzece? No wszystko praktycznie. Nawet łososia.
Aaaa. <laughs> Dobrze, bez cukru nie będę się lepił. Jakbyście się zastanawiali, co chłopu więcej do szczęścia potrzeba. Nic. Herbatka z mlekiem. Przyznaję się, trochę mi posmakowała herbata z mlekiem. Dla niektórych to jest ohyda, ale całkiem smaczne. Nawet bez cukru. Taka kremowa fajna. To się chyba bawarka na to mówi. Drodzy Państwo, dwie godzinki z rana. Już się robi całkiem jasno. A ja mam jeszcze fajniejsze miejsca do zwiedzenia, jeżeli chodzi o wędkarstwo tutaj. Dlatego jedziemy w miasto. Jedziemy w okolice centrum Herefordu. A tak wygląda kemping, drodzy Państwo. Pięknie zadbany, kilka poletek. Fajnie wygląda w ogóle ta miejscowość tutaj. Bardzo mi się podoba. Troszkę nie moje klimaty, dlatego że ja wolę bardziej na dziko. Ale chciałem sprawdzić, bo to jest taki jeden z nielicznych kempingów nad rzeką Wye. I kurczę, żebym nie zapomniał sobie zamknąć daszku. Jest oczywiście dostępna woda. Ja mam pełne zbiorniki, także nie potrzebuję w tym momencie. Prądu w sumie nie ma nigdzie. Tutaj ekipa się już zwija. Wczoraj sobie palili ognisko. Tutaj kanu leży. Takie są zasady. A tak wygląda cennik. dziesięć funtów za dorosłą osobę, samochód dwa funty. I tutaj jest zejście na dół, można sobie zejść na taką kamienistą plażę przy rzece i zwodować sobie na przykład kajak czy tam ponton. W zimie nie trzeba rezerwować, ale w lecie, wiecie, kiedy jest sezon, mnóstwo ludzi, to lepiej się upewnić i zadzwonić. Są dostępne toalety, prysznicy niestety brak. A tutaj wieczorem widziałem te klenie. Tam nawet widzę las. Ciekawe, czy by się dało przejść, pozbierać grzyby. Dobra, teraz widzę, że jedno poletko jest dostępne z prądem. Tutaj właśnie, gdzie stoją te samochody, tam widać skrzynkę. Także da się podłączyć tutaj do prądu. Ale miejsca jest tutaj tyle, że naprawdę nikomu nie braknie. Tutaj samochód właściciela, poznałem go wczoraj. Bardzo przyjemny człowiek. Ale można sobie też zrzucić nieczystości, także jest miejsce tam przy wjeździe, także fajnie. Bardzo miły właściciel. Ja właśnie teraz, czekajcie, zobaczyłem, jakie mam wory pod oczami. Jestem po prostu tak niewyspany. Cały tydzień o szóstej wstawałem, a teraz jeszcze wstałem bardzo wcześnie przedtem, ja się w końcu muszę kurde wyspać. Ale jutro się nie wyśpię, bo jutro kolejne łowienie, także muszę wstać przed świtem. A w tym momencie bierzemy busa i jedziemy do centrum Herefordu, zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego tutaj nie zostaje łowić, to głównie dlatego, że odcinek rzeki, który, do którego oni mają prawo, to jest jakieś trzysta metrów. No chyba. Przez to, że tutaj jest pole kempingowe, jest zrzut kajaków, jest to bardzo hałaśliwe jednak miejsce. Pozwolenie wędkarskie kosztuje piętnaście funtów na dobę, a ja zmieniam lokalizację, żeby poszukać troszkę głębszej wody i takiego zimowego siedliska brzany. Na śniadanie szybkie, no nie mam czasu. Skórka świńska prażona. Staram się unikać węglowodanów, żeby trochę zrzucić wagi, bo ileż można być takim upasionym.
A tak wygląda nazwa tego miejsca. I dojechałem na miejsce, jestem w centrum Herefordu i tutaj jest takie miejsce, na którym jestem teraz, oznaczone na Park for Night. <laughs> I powiem wam, że opinie nie napawają optymizmem. Ktoś tutaj próbował się komuś wbić do e, kampera, do wana w środku nocy. Ktoś tutaj nawet słyszał e, wycie wilka, kurczę, w środku nocy. Dużo kryminalistów mówi, że tu jest i, i ogólnie nie był zadowolony z tego miejsca. Ktoś komuś uderzył w wana o drugiej trzydzieści w nocy. <laughs> Historie jak z filmu, kurka, rurka. Dobra, idę się tam przejść nad rzekę, zobaczyć, czy w ogóle jest miejsce do wędkowania. Mi się wydaje, że w dzień może być tutaj całkiem bezpiecznie chyba. Tutaj jest taki duży park, plac zabaw i samochód zostaje tutaj. I w ogóle muszę się przejść, zobaczyć, czy nie ma gdzieś tutaj, bo tam było napisane, że są specjalne miejsca dla kamperów, ale nie widzę nic takiego tutaj. Nie no, przeszedłem cały i nic nie widzę, żeby były jakieś specjalne miejsca. No musi zostać tam. Troszkę wystaje, ale nie utrudnia ludziom życia, także jest dobrze. I tam był samochód. Był. Mam nadzieję, że jest dalej. I tutaj mamy taki ładny mostek. I to jest polecane miejsce na brzany. Tutaj. Zobaczmy, czy coś tu widać, bo w sumie woda jest przejrzysta. Gołąbki. Gołąbki to bym zjadł. O, tam widać wędkarza. I ja cię kręcę, widzę brzanę wielką. Drugą. Widzę dwie. Postaram się, jeżeli tego nie widzicie, to postaram się wam w programie to przybliżyć. Tam jest trzecia. Tam. Czwarta, piąta, szósta, siódma. Jest cała ławica. Tam widzę dwie następne. Eldorado, kurde. Dobra, już jestem nakręcony. Wracam do samochodu po graty. Znalazłem fajne miejsce. Dobra, ciepłe, piękne spodnie ubrane. Safe założony na ten, na kierownicę nie zakładam. Ryzyko, adrenalina. Pierwszy rzut. I trzymajcie kciuki. Ogólnie chciałbym jak najbliżej mostu, ale tam jest zajęte miejsce następne, a następne z kolei już jest za daleko. Tutaj mam towarzyszy broni. Ktoś tu wysypał białe robaki i sobie pałaszują. Spokój, mimo miasta. No nie chcą współpracować. Woda zimna, nie żerują w ogóle. dwunasta dwadzieścia. Zima. Też się cudów nie spodziewałem. Kurczę, miałem branie. Miałem branie.
Ale spóźniłem, bo aż nie dowierzałem. O Boże. Tu jest ser i mielonka. I kurczę, jak to otwieram, to podejrzewam, że całe miasto, że całemu miastu się robi niedobrze, ale to daje. I z tych wałeczków robię taką kanapkę pół na pół, czyli pół mielonki i pół serka. Coś takiego leci do wody. O, wypluj to, dziadu. Zakrztusił się, kurde, folią i dalej ją wcina. Co za dziad. Zostaw tą reklamówkę. Mamy czternastą i za chwilę się zbieram na małe co nieco. Odświeżyć się do toalety i zanieść część z tych gratów, bo w sumie tyle aż nie potrzebuję, żeby się lżej chodziło. I wracam tutaj na popołudniową, nazwijmy to sesję. Połowić jeszcze trochę. Serek, szynka, ser, jajka. I normalnie by były pomidory, ale coś ostatnio cienko przędą angielskie sklepy. Pasta bakłażanowa, bałkańska. Kurde, nie umiem czytać po bałkańsku. <laughs> Ale mogą być pomidory. To jest moje ulubione śniadanie od dłuższego czasu. Serek wiejski po terminie, ale byście chcieli, to możecie użyć takiego, który ma termin. Nie sugerujcie się mną. Rozkładamy sobie. To nie jest żadne finezyjne danie, od razu mówię. Szyneczka wjeżdża. Mhm. I serek żółty. I pasta. Kurde, zarąbista. Patelnia wlatuje. Zapomniałem o dwóch składnikach. Masło i szczypior. W sensie mam je, tylko zapomniałem wam powiedzieć. Wbijamy trzy jajeczka. Kurczę, auto nierówno stoi, wszystkie mi spłyną w jedno miejsce. Opuściłem na zawieszeniu, ale nie wiem, czy to wystarczy. W sumie wystarczyło. Ciachamy troszeczkę szczypioru. Sól, pieprz na jajka. Gotowe. Czekamy chwilę, żeby nam się ser rozpuścił pod tym i można szamać. I tak miało wyglądać moje śniadanie, ale że śniadania nie zjadłem, to tak będzie wyglądał mój obiad. Jajko płynne. Przygotowanie trwa pięć minut, a jest naprawdę super.
O, pod sam korek. Jeszcze zmieniam sobie buty na wyższe, żeby było wygodniej. Znaczy no nie wygodniej, cieplej, żeby było. Dobra, tym razem dużo lżej. Bez wiaderka, bez torby na wędki. No i hurra! Ten pan się stąd zawinął i mamy dostęp bliżej mostu. Tam nie ma stanowiska, także będę mógł po skosie zarzucać. Pięknie. Moja prywatna plaża. Jak się ładnie spakowałem, na mnie to i tak lekko. No i zamiast wiaderka spakowałem sobie wszystko tutaj. Patrzcie się, co się będzie działo teraz. No, coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje. Dawaj. Trzy minutki. Po zarzuceniu. O. Kolejne dziesięć minut. Uspokoiło się. Czas się rozgrzać i ochlapać. Kurde, chyba kleń skubie. Bo Brzana już by chyba popłynęła z tym za filar specjalnie i zaczęła murować. Za mną sobie przyszła parka i sobie tam popala. Kolejny rzut, kolejne branie od razu. O! No i weź jeszcze raz. Sama mielonka tak dobrze nie działała, jak właśnie ta kanapka z serem. Co chciałem powiedzieć? Zastanawiam się, czy, czy nie mogę ich wciąć, dlatego że mam za mały haczyk. Mam dziesiątkę, ale nie chcę ich straszyć zbyt dużym hakiem. Zaraz pokombinuję coś. Zmieniam hak na większy. Mam złoty, a tu widzę, dno jest ciemniejsze. Tylko zmienię na czarną szóstkę. Drodzy Państwo, jest ryba. Mamy pierwszą rybę. Piękne branie było. Kleń na pewno. Bo to było branie klenia. Nie było odjazdu. Stukanie mocne, aż w końcu łyknął. Tak, klenik i to nieduży. No ale fajnie. Fajnie. Super. Nie ma wstydu. Przynajmniej kleń jest. Proszę, taki oto klenik wraca do wody. Ale fajnie. Mamy pierwszą rybę. Kurczę, się boję wyciągać ten. O! No właśnie dlatego boję się wyciągać, bo, bo gdybym szybciej złapał wędkę, to może coś by z tego było, ale to było bardzo agresywne branie, tak jakby brzany właśnie. Ojej, ale było branie, mówię wam. Czyżby? Cały się pozalewałem tą herbatą. Piękna ryba. Troszkę większa od tamtego.
Dwa klenie w piętnaście minut. Super, kurczę. O. I mamy kolejną rybę. Kleń. Ale też ładny. Tutaj muszę go trzymać wysoko, bo tutaj jest bardzo płytko od połowy mniej więcej rzeki. Tak, widać biały, piękny pysk. Bardzo ładny kleń. Ten chyba będzie największy. Mamy go. Proszę bardzo, jaki piękny. Trzy sztuki już. I niestety nie mogę tutaj łowić po zmroku, bo e, tylko klubowicze mogą łowić. Ale rozważam, czy nie dołączyć do klubu. Chociaż mam tutaj strasznie daleko, ja nie będę tu zbyt często. Czy się opłaca? Nie wiem. Muszę jeszcze zobaczyć, jak wygląda infrastruktura tutaj dookoła. I wtedy podejmę decyzję, bo jeżeli mam tu przyjeżdżać dwa razy do roku, to bez sensu. A tej cholery dalej nie widać. Brzany. Kiedyś za mało lata łowiłem zawsze na rękę. W sensie czułem na ręce, trzymając wędkę, branie. Spróbuję się tak pobawić chwilę. No i udało się. Udało się. I tak będę chyba też łowił częściej. Poczułem idealnie na ręce w tym momencie, jak, jak zassał. W sumie kleń nie zasysa, to na pewno jest kleń. Biały pyszczek, zgadza się. Kolejny piękny. Patrzcie, jaką ma paszczę wielką. Ostatni rzut na dzisiaj, bo już się robi ciemno, a ja nie mogę łowić po zmroku, jak wiecie. dziewiętnasta pięćdziesiąt dziewięć, czyli minutę po zachodzie słońca. Tyle. Zbieram się. No, naprawdę nie ma tragedii. Cztery klenie, dużo brań dosyć. Fajny dzień. Jedziemy szukać miejsca z dala od ludzi. Opuściłem tamto miejsce i znalazłem sobie taki parking, słuchajcie. Jest tu bardzo dobry internet, a ja muszę dzisiaj zmontować film wam na jutro. To jest jakiś klub po prostu. Nie wiem, co to jest. W sumie nie sprawdzałem nawet. Stoi tu mnóstwo kamperów. No i oczywiście obok rzeki, zobaczcie. I co ciekawe, to wam pokażę, bo wziąłem taką latarę, taką, taką wiecie, hadrę mocną. I tutaj jest tysiące ryb na rybku. Zobaczcie, teraz odpalę. O, widzicie? Tysiące tego jest, ale tu drapieżnik musi mieć Eldorado.
I są szczury, pływają sobie. Dobra, już wiem, jaki to jest klub. To jest klub kajakowy. Widzę tam jakiś kajak. Tu jest, no, klub kajakowy. Ja sobie tutaj chodzę i szperam. Kurczę, w klubie zaczyna się disco. No ale fajnie. Będzie wesoło wieczorem pewnie tutaj. I mamy dwie godziny później, dopiero skończyłem montować vloga. Zapisało się. Późno jest, ale ja biorę się za jakieś gotowanie jeszcze. Nawet na jutro. Prysznic i do spania. Jednak jest zima i najbardziej prawdopodobne było, że ja wrócę w ogóle bez żadnej ryby, ale i tak się udało. Dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłej niedzieli. Trzymajcie się i do następnego. Hej!